Ochrona środowiska poprzez inwestycje zrównoważone. Obecnie coraz więcej uwagi poświęca się związkowi pomiędzy inwestowaniem a ochroną środowiska. Inwestycje zrównoważone, znane również jako inwestycje ESG, Environmental, Social, Governance, stają się kluczowym elementem strategii finansowych zarówno dla małych inwestorów, jak i dużych korporacji. Rozumienie, jak finanse mogą wpłynąć na środowisko i społeczeństwo, jest teraz ważniejsze niż kiedykolwiek. W tym artykule omówimy znaczenie inwestycji ESG. Odpowiemy na pytanie, jak zielone inwestycje przyczyniają się do ochrony środowiska. Podamy również przykłady zrównoważonych projektów inwestycyjnych oraz omówimy wyzwania i rolę inwestorów w promowaniu zrównoważonego rozwoju. Znaczenie inwestycji ESG dla środowiska. W inwestycji ESG kładzie się nacisk na to, jak organizacje zarządzają swoimi wpływami na środowisko, jakie mają relacje społeczne oraz jak są zarządzane. Dla środowiska komponent ekologiczny tych inwestycji jest szczególnie ważny, ponieważ koncentruje się na minimalizowaniu negatywnego wpływu działalności gospodarczej na naturalne ekosystemy. Inwestycje te obejmują projekty skupiające się na odnawialnych źródłach energii, efektywności energetycznej, zrównoważonym rolnictwie i ochronie zasobów naturalnych. Poprzez inwestowanie w firmy i projekty, które aktywnie redukują emisje szkodliwych gazów, racjonalnie zarządzają zasobami wodnymi czy promują recykling, inwestorzy mogą wywierać realny wpływ na środowisko. Komponenty społeczne i zarządcze inwestycji ESG również odgrywają rolę w ochronie środowiska. Firmy, które prowadzą odpowiedzialną politykę społeczną i mają transparentne metody zarządzania, często są bardziej zaangażowane w praktyki proekologiczne. Inwestowanie w takie firmy nie tylko promuje dobre praktyki biznesowe, ale także motywuje inne podmioty do podążania podobną ścieżką, co ma długoterminowy pozytywny wpływ na środowisko. Jak zielone inwestycje przyczyniają się do ochrony środowiska? Zielone inwestycje bezpośrednio przyczyniają się do ochrony środowiska poprzez finansowanie projektów, które mają na celu zredukowanie negatywnego wpływu działalności ludzkiej na naturę. Takie projekty mogą obejmować rozwój farm wiatrowych i słonecznych, budowę efektywnych energetycznie budynków, rozwój zrównoważonego transportu publicznego czy inicjatywy związane z ochroną bioróżnorodności. Każdy z tych projektów przyczynia się do zmniejszenia emisji dwutlenku węgla, ochrony zasobów naturalnych i promocji zdrowszego i bardziej zrównoważonego środowiska. Dodatkowo zielone inwestycje często wiążą się z innowacjami technologicznymi, które mogą znacząco przyspieszyć przejście do ekonomii niskoemisyjnej. Na przykład inwestycje w technologie czystej energii, takie jak nowe formy magazynowania energii czy biodegradowalne materiały, otwierają drogę do nowych rozwiązań, które mogą na stałe zmienić konsumpcyjne i produkcyjne wzorce na całym świecie.
Przykłady zrównoważonych projektów inwestycyjnych. Na świecie realizowane są liczne projekty, które świetnie ilustrują, jak zrównoważone inwestycje przyczyniają się do ochrony środowiska. Przykładem może być Masdar City w Abu Dhabi, miasto zaprojektowane tak, aby być wolne od śmieci i emisji dwutlenku węgla. Innym przykładem jest inwestycja Google w odnawialne źródła energii, gdzie gigant technologiczny zainwestował miliardy dolarów w farmy wiatrowe i solarne na całym świecie, dążąc do osiągnięcia neutralności węglowej. W Europie szczególnie wyróżniają się inwestycje w zieloną infrastrukturę miejską, jak na przykład zielone dachy w Niemczech czy rozbudowa sieci rowerowych w Holandii. Te projekty nie tylko poprawiają jakość życia mieszkańców, ale także przyczyniają się do redukcji miejskiej wyspy ciepła i zwiększenia retencji wód opadowych. Wyzwania i perspektywy rynku zrównoważonych inwestycji. Mimo wielu korzyści, rynek zrównoważonych inwestycji stoi przed szeregiem wyzwań. Jednym z nich jest potrzeba większej przejrzystości i standaryzacji w raportowaniu wyników ESG, co ułatwiłoby inwestorom dokładne ocenianie i porównywanie projektów. Innym wyzwaniem jest przekonanie wszystkich uczestników rynku o długoterminowych korzyściach płynących z zielonych inwestycji, które często wymagają większych nakładów początkowych. Rola inwestorów w promowaniu zrównoważonego rozwoju. Inwestorzy mają kluczową rolę do odegrania w promowaniu zrównoważonego rozwoju poprzez kierowanie kapitału w projekty, które są przyjazne dla środowiska. Poprzez podejmowanie świadomych decyzji inwestycyjnych mogą oni nie tylko generować zyski, ale również przyczyniać się do ochrony środowiska, promocji sprawiedliwości społecznej i zachęcania firm do odpowiedzialnego zarządzania. Wzrost świadomości i zaangażowania inwestorów w ESG może skutkować znaczącą zmianą w sposobie, w jaki światowy kapitał jest alokowany, przyczyniając się do tworzenia bardziej zrównoważonej przyszłości dla wszystkich.